Cześć, z tej strony Hubi x, a to pierwszy odcinek z Polish Car Driving. Zostawcie subika i lajka, także zaczynamy. Jak możecie zauważyć, jestem już w Polish Car Driving, bo była aktualizacja, a dokładnie wczoraj przed godziną dwudziestą. I właśnie wtedy nagrałem filmik właśnie z e, tej aktualizacji, tylko chciałem go tam zmontować trochę. Jak mi się e, zmontowało, to brakowało mi trochę pamięci. I usunąłem ten filmik, nie? Ale przez przypadek wyłączyłem to. A jak to wyłączę, aby to jeszcze raz e, właśnie mm, jakby to powiedzieć, właśnie jeszcze raz zmontować, to potrzebny jest filmik. Próbowałem różnych rzeczy do właśnie jak tak jakieś rzeczy do, nie wiem, szukania jakichś plików i się nie udało. Także niestety wczoraj nie, nie, nie wstawiłem, ale dzisiaj wstawiam. Okej, także zaczynamy. I pierwszą nowością właśnie jest już po-, powróciło to menu główne. Fajna jest muzyczka, prawda? I widok na Sęczkowo. Tutaj mamy em, wszystkich twórców, a tutaj mamy wybrać jaką lokację. Mi-, ja się tepnę na Darłowo. I drugą nową rzeczą są dziewięć nowych aut. dziewięć nowych aut. Ok. Ale zanim to pokażę, to dzień nowy aut, mamy nowy Game Pass, który nam może tego, e, możemy sobie wybrać, widzicie, jaki, jaki kolor chcemy auta, jaki nam się podoba. A teraz na przykład maluch jest szary i taki jak, jak go zres-, zespawnimy, to będzie taki kolor. Na przykład tak teraz zrobię jeszcze raz. O, a to wczoraj tak działało właśnie. Ale smarcik przyszedł tego. E, jest nowy smarcik. Zauważyłem. Ma większego V-Maxa. Fajnie. No tamten to był... A stra-, nie, nie się opłacało kupować, nawet staniał. Okej. Polonez. O i pierwsze nowe auto to jest Toyota Corolla. Naprawdę fajnie, powróciła. Bo kiedyś już była, ale ją usunęli i teraz na nowo jest. Kolejnym nowym autem jest Honda Accord. Zastąpiła Seata Cordobę. Osiągi ma na pewno lepsze. O wiele lepsze, więc chyba na plus. Tutaj mamy Opel Vecton C. No, on nie ma za dużych osiągów, przyznam, sto jeden koni mechanicznych, ale myślę, że jakoś to jedzie.
Okej, kolejnym nowym autem jest Ford Transit. Ma job bonusa półtora. No, koń nie ma za dużo ani V-Maxa, ale jak patrzałem u innych, no to ma więcej koni. Nie wiem. To jest tu. O. I kolejnym nowym autem jest Seat Leon. Zastąpił Seata Ibiza. Naprawdę, to jest je... Tym autem chyba będę cały czas jeździł, bo to jest moje ulubione auto. Naprawdę. To jest świetne auto, świetne auto dodali. Mocy ma dwieście dwadzieścia pięć niby, tak normalnie jak, ale bo on ma turbo i w najlepszych momentach, bo tam pisze, ile ma mocy, czasami, wiesz, tam pisze, ile ma dokładnie moc w tym momencie, to momentami udało mi się wycisnąć z niego czterysta trzydzieści koni, także naprawdę to auto jest świetne. Tylko nie ma, tylko ma kiepskie hamulce i to jest jego jedyny minus. I cena też nie jest za duża. O, zdrożało, bo wczoraj było za dwa, tego dwadzieścia trzy, a dzisiaj za dwadzieścia dziewięć. O kurde. Ciekawe. A później nowe auto to Mazda sześć. Zastąpiła Seata, znaczy Seata, ja cię kręcę, Volkswagena B sześć, też za trzydzieści tysięcy. Widzę, że tego, mm, osiągi ma trochę lepsze, tak sądzę. I myślę, że na pewno się lepiej prowadzi. To było, to było. O właśnie, em, Renault Trafic przeszedł em, wizualną tego, e, rewi-, no naprawili go pod względem wizualnym. Te światła są bardzo ładne. Z tyłu tak samo. Prawda, ładne. I kolejne nowe auto to Audi A cztery. Zastąpiła Audi A trzy. Jest w tej samej cenie. Osiągi nie wiem, czy ma lepsze, czy słabsze, bo jakoś tamtym Audi się nie przejmowałem za bardzo, ale możecie napisać, możecie napisać w komentarzach. Prawda, mi się podoba też. Chyba sobie kupię w przyszłości. Passat był, to było, to było. O, Fiat Ducato też przyszedł, em, tak sądzę, rewi-, no, tego, tego naprawili pod względem wizualnym. Środek też jest dość ładny, widać tam chromowane rzeczy, albo przynajmniej jakieś jasne, także ładnie. A tego zmienili? Nie, w ogóle nie, tego się nie opłaca kompletnie. Lepiej kupić tego, bo on jest szybszy, jest tańszy, a ma tego samego job bonusa. O, to B M W, to się nic nie zmieniło. O, tu nowe B M W M pięć A E trzydzieści dziewięć. Osiągi też ma niezłe, naprawdę. Cena też ma, też ma niezłą. Środek? Tak no ładny, też taki pikselowy, ale jest.
Postarali się twórcy. W ogóle przód, te światła jakie ładnie, ładnie zrobione. Strasznie ładnie. Okej. A Volkswagen Tiger też przeszedł, e, też go naprawili pod względem wizualnym, a tutaj w środku. Środek, środka nie było wcześniej takiego, bo wcześniej to był e, byle jaki, po prostu nic, nie, nic w nim nie było. Także fajnie, fajnie. A, tutaj się nic nie zmieniło. O, a tu kolejna, kolejna zmiana, czyli Audi R S sześć, ale to jest w wersji plus. Zastąpiła R S, zwykłą R S sześć, tylko ona była w kombi, a to jest sedanie. Osiągi ma podobne także, tylko po prostu zmienił się jakby model. O, tu kolejne auto B M W E trzydzieści Sport Evo. dwieście jajek. Osiągi ma dobre. No. A tu już to samo. A chyba właśnie ten przeszedł rewitalizację właśnie też. Ładnie też w środku wygląda. W ogóle ten, ten napis ładny. Okej, jest tyle, jeżeli chodzi o auta, to teraz sobie weźmiemy Leona. I najpierw pokażę wam, jak brzmi. Se podgłoszę. I posłuchajcie. Naprawdę ładnie brzmi. Dobra. Okej, teraz pokażę wam kolejną nową rzecz. Tylko sobie przestawię mikrofon. Dobra, przestawiony. Wrzucamy bieg i jedziemy. No gdzie stanął tym? Dobra, jedziemy. I kolejną nową rzecz jest kawałek drogi D W dwieście pięć. W Darłowie właśnie dodali kawałek D W dwieście pięć. Dotąd właśnie, jak widzicie. W Sławinie nie dodali nic, ale tutaj właśnie dodali kawałeczek. Fajnie, mi się to podoba. Cho- chociaż coś. Także jedziemy z powrotem i pokażę kolejną rzecz nową w Darłowie znowu. O matko, hamuj, o dobra. Właśnie o, o tym mówiłem, o tych hamulcach. O ludzie, co, co on robi tym maluchem? O matko, wpada w poślizg. Na szczęście mamy dużo mocy pod dostatkiem. To możemy trochę przycisnąć.
I nie radzę wam wyłączyć w Seacie Leonie kontroli trakcji. O. Cały czas buksuje. Cały czas na obrotach jest, także nie radzę. Po, a, i na zakrętach się wywala, bo ma za dużo mocy. A że ma napęd na przód, to moc i napęd na przód to nic dobrego. Tu se staniemy, mimo że tam mamy parking. Okej, tak sobie otworzymy drzwiczki. Jak możecie zobaczyć, z-, został now-, jest nowy budynek, tutaj automat z, z aktualną godziną. Tutaj możemy sprawdzić swoje licencje. No, a tutaj w ogóle możecie zobaczyć, że staniało, yy, właśnie dwukrotnie zdanie na prawo jazdy. No. Jak sobie otworzymy drzwiczki. One się same zamkną. No już się zamknęły. Okej, włączę takie światło i jedziemy. Sobie kamerę poprawimy, pojedziemy tutaj skrótem do kolejnej rzeczy, która jest przy Ulbergu w Malechówku. W ogóle się Malechówko zmieniło, bo przed tym update'em był jeszcze taki mini update i to w Malechówku też się pozmieniało, ale to pokażę ym, już jak będziemy na miejscu. Także <laughs> nie, nie. Naprawdę. Dobrze, że bot zniknie za chwilę. O, próbuję przejechać przez rzekę. Ciekawe, czy mu się uda. Czy uda mu się? A nie, nawet już nie próbuję. Tutaj nawrócimy. A, dwa boty się wbiły. Fajnie. Co piszą? O matko, ludzie, aż strach patrzeć. Nie wiem, czy próbować przejechać przez rzekę? Jak ten gościu. O, dobra. Ja musimy się jakoś tam wepchać. No jedź tą B M ką, jedź. Dobra, jedziemy. Dobra, jestem maluchem. Jedziemy. Wyprzedzamy wszystkich, bo mamy dużo mocy. Kto to jedzie? A, akord. O, sy. Ludzie, jakie lagi są dzisiaj. Co się dzieje? No dobra. Pędzimy dwieście czterdzieści dwa na godzinę. Wpadamy w krzaki, a tu wolę przyhamować. Jednak to Leon, to mówiłem, że on wpada w poślizg ładnie.
Dobra, jedziemy. O kurde. Okej. Tutaj musimy już przyhamować, bo fotoradar, dobrze nam wszystkim znany. pięćdziesiąt. Potem sobie jedziemy. I wciśniemy. Dobra, już jesteśmy w Karwicach, to już hamujemy. Dwójka i jedziemy. A tu za chwilę będzie kolejna, znaczy kolejna rzecz, czyli wjazd do Malechówka i z ograniczenie do siedemdziesięciu. Bo wcześniej tych znaków nie było. I po drugiej stronie tak samo. Tutaj jest odwołanie siedemdziesięciu. Jedziemy. Kolejną nową rzeczą w Malechówku to, jak możecie zobaczyć, to skrzyżowanie. Naprawdę fajne. Usprawni to na pewno ruch. A zresztą pokażę wam po drugiej stronie te znaki. Zresztą to jest to samo. O, no, jak możecie, możecie zauważyć, to samo. Dobra, jedziemy. I teraz pokażę wam rzecz, którą już dodali troch, trochę wcześniej. Dokładniej. Ym, nie ma już dziur, jak możecie zauważyć. Naprawdę się bardzo płynnie tutaj jedzie. O, sobie skręcimy. A kolejną nową rzeczą... A, nie ma tutaj tego budynku. To był chyba, jak pamiętam, to chyba był warsztat tuningowy twórców, adminów. No tak, tak mi się wydaje. Okej, i myślę, że to tyle w tym odcinku, bo już więcej rzeczy już nie, nie wiem. Ale jak, jakby jak coś jeszcze przegapiłem, no to napiszcie w komentarzach. Także to tyle w tym odcinku. Zostawcie subika i lajka. I cześć!